W tym filmie zobaczysz, jak połączyć ze sobą dwie żyłki albo żyłkę i fluorocarbon i tak dalej. Biały sznurek będzie symbolizował żyłkę główną, a niebieski fluorocarbon. Zaczynamy od zrobienia niebieskim sznurkiem pętelki, a następnie przekładamy kilka razy przez jeden i drugi sznurek, tak żeby nam się to połączyło. Można to zrobić 3, 4, 5 razy. Następnie łapiemy ten sam sznurek i ciągniemy za jego jeden i drugi koniec, tak żeby utworzył nam się zwarty węzeł. Jeżeli jednak nie do końca on wyjdzie, nie przejmujemy się z tym, bo później przy ściąganiu ostatecznym ładnie się nam to wszystko uformuje. Powtarzamy teraz to samo, tylko z białym sznurkiem. Również robimy pętelkę, kilkukrotnie owijamy wokół jednego i drugiego sznurka, następnie zaciskamy, trzymając za końcówki i ściągamy. Na koniec łapiemy za niebieski i biały sznurek i porządnie ściągamy. Zobaczcie, że wtedy węzły, które nie do końca Wam wyszły, ładnie się uformują. Nadmiar odcinamy, jednak zostawiamy po kilka milimetrów, tak żeby węzeł, który będzie nam się przesuwał po przelotkach, nie blokował się dzięki wąsom, które właśnie zostawiliśmy.